Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym filmiku na moim kanale. Jeśli interesuje Was historia tego, w jaki sposób zadbałam, żeby mieć oszczędności, a później o tym, jak utrzymywałam się z nich niemalże przez cały rok, to zapraszam Was do oglądania. Opowiem Wam też o moich sposobach na oszczędzanie i zarządzanie finansami oraz dam Wam grafikę, która Wam też powinna w tym pomóc, więc zaczynajmy. Jako że finanse są dość wrażliwym tematem, to chciałabym zacząć od poproszenia Was o kulturę wypowiedzi w komentarzach i nie porównywanie swojej własnej sytuacji do sytuacji innych osób, czyli e, kto ma gorzej, kto na co zasługuje, więc proszę i z góry dziękuję za zrozumienie. Pandemia mocno odbiła się na naszych finansach, wydaje mi się, że u większości osób. Wiele osób straciło pracę, dużo osób ma też problemy z tym, żeby ją znaleźć. I mogłoby się wydawać, że u mnie nie będzie takiego problemu, bo przecież jestem samozatrudniona. Niestety od momentu rozpoczęcia pandemii miałam okazję pracować przy jedynie dwóch kampaniach, w tym jedna z nich ciągnęła się od marca jeszcze do września i ostatecznie została całkowicie odwołana. Stawki współprac w moim przypadku spadły o połowę i o ile nie mogę mówić tutaj w imieniu wszystkich twórców, bo może nie na wszystkich w ten sposób się to odbiło, to u mnie myślałam, że moja kariera już się zakończyła. Był to zdecydowanie najcięższy okres finansowo i bez oszczędności bym sobie po prostu nie poradziła. W drugiej połowie filmu troszeczkę bardziej Wam przybliżę moją sytuację, ale zdecydowanie był to rok, w którym uświadomiłam sobie, że muszę się usamodzielnić finansowo, żeby nie polegać aż w takim stopniu na pracy z zewnętrznymi firmami. Dzięki temu już w przyszłym roku będziecie mieli okazję zobaczyć moje pierwsze produkty, ale jeszcze potrwa to trochę czasu, bo chcę się upewnić, że ta jakość rzeczywiście jest warta Waszej uwagi i że jest to coś, w co wierzę całym swoim sercem i z czego jestem w stu procentach zadowolona, ale w tej chwili zdecydowałam się jeszcze na jeden krok, którym było włączenie opcji wspierania kanału. Jest to program YouTube, który pozwala Wam dodatkowo wesprzeć mój kanał tutaj na platformie i obok guzika subskrypcji znajdziecie przycisk, który pozwoli Wam za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie, czyli jednej z najniższych cen, otrzymać dodatkowe benefity. Jest to przedpremierowy dostęp do wszystkich moich filmików, przedpremierowy dostęp do moich grafik, możliwość zostania pozdrowionym na moich filmikach oraz dodatkowa plakietka, która pojawia się przy Waszej nazwie w komentarzach. Z czasem pojawią się też dodatkowe emotikony, z których będziecie mogli korzystać tylko Wy, oraz będą różne możliwości na to, żeby wziąć udział w moim procesie twórczym i pomagać mi tworzyć nowe materiały. Oczywiście nie chcę, żebyście czuli, że jest to coś obowiązkowego. Oglądanie mojego kanału zawsze będzie darmowe, więc jeśli możecie mnie wesprzeć, będzie mi bardzo miło, ale oczywiście proszę, nie czujcie się źle, jeśli nie możecie tego zrobić, bo ogromnie doceniam to, że w ogóle tutaj ze mną jesteście.
Przejdźmy do omawiania metod zarządzania finansami. Dzieliłam się z Wami już dwoma różnymi grafikami, w których możecie rozplanowywać swój własny budżet, wszystkie przychody, rozchody i mieć to wszystko pod kontrolą. Tym razem moją grafikę starałam się jeszcze bardziej udoskonalić w taki sposób, żeby była ona bardziej uniwersalna i żeby każdy mógł z niej wyciągnąć jakieś korzyści. Jest to grafika, z której ja w tej chwili również korzystam i przygotowałam dla Was dwie wersje. Jedna z nich jest to P D F, czyli wersja do wydrukowania, a druga z nich to arkusz kalkulacyjny, jeśli chcecie to wszystko robić w takiej formie na komputerze, czyli to, co ja zazwyczaj robię. Dla mnie jest to taka wygoda, że nawet jeśli gdzieś popełnicie jakiś błąd, to nie trzeba nic zakreślać, drukować nowej kartki, tylko po prostu można sobie wszystko edytować na bieżąco. I celem prowadzenia takiego budżetu jest kontrolowanie naszych wydatków. Pierwsza kolumna to kategoria i jeśli tych wydatków nie macie wiele, to możecie tam po prostu wypisywać te rzeczy, na które wydajecie pieniądze. Jeśli tych wydatków macie więcej, tak jak ja, to możecie je sobie właśnie podpisywać do takich grup, czyli na przykład rachunki, zakupy spożywcze. W poprzedniej grafice te kategorie mieliście już wypisane, ale na przykład nie każdy ma psa, a dla mnie jedną z tych kategorii są właśnie koszty związane z White'em, czyli weterynarz, leki, karma. Tym razem całą tę przestrzeń macie wolną i możecie sobie wpisywać to, co akurat potrzebujecie. Kolejna kolumna to budżet, czyli ile pieniędzy chcecie maksymalnie wydać na daną kategorię. Jeśli nie śledzicie swoich finansów na bieżąco, to może być Wam troszeczkę ciężko na samym początku określić, ile będziecie potrzebowali pieniędzy na przykład na zakupy na cały miesiąc, ale też o to się za bardzo nie martwcie, będzie fajnie zobaczyć właśnie, jaka jest różnica, a jeśli robicie to już przez kilka miesięcy, to wiecie mniej więcej, jakie są to koszta i możecie sobie tym budżetem manipulować, starając się wydawać mniej albo dając sobie właśnie troszeczkę tej przestrzeni. Kolumna obok to wydane, czyli ile rzeczywiście wydaliście w tym miesiącu na daną kategorię i obok macie różnicę, czyli pomiędzy budżetem a wydanymi, czy udało Wam się coś zaoszczędzić, czy wydaliście więcej. Wpisujecie tę kwotę właśnie w tej kolumnie i na samym końcu macie miejsce na notatki, czyli możecie skomentować, czemu wydaliście więcej niż na początku planowaliście. Po prostu jeśli macie jakieś uwagi, które wydają się Wam być cenne, to zapisujecie sobie w tej ostatniej kolumnie. I pod tą pierwszą tabelą macie podsumowanie, czyli miejsce na to, żebyście napisali swoje dochody, czyli wszystkie wpływy z zewnątrz. Obok są wydatki, czyli wszystko, co wypisaliście u góry.
w wydanych, dodajecie i sumę wpisujecie w tamtym miejscu i na samym końcu macie podaną różnicę, czyli ile zostało Wam z danego miesiąca. Znów macie miejsce na notatki, więc możecie wpisać jakąś uwagę. I kolejna tabela niżej to są oszczędności. Czyli w momencie, gdy macie już określoną tę różnicę, czyli to, ile Wam zostało z danego miesiąca, możecie sobie zarządzić, ile z tej kwoty chcecie zaoszczędzić i na jaki cel. I tu macie kilka linijek, bo możecie mieć kilka różnych celów. Jednym z nich może być coś dużego, takiego jak na przykład Wasze oszczędności na czas emerytury. Kolejną linijką może być coś bardziej przyziemnego, co planujecie od jakiegoś czasu, jak na przykład jakiś wyjazd. I ostatnia linijka może być jakimś mniejszym wydatkiem, ale kwotą, którą musicie sobie odłożyć, żeby móc na przykład coś kupić w kolejnym miesiącu. Także właśnie po to macie tych tam linijek kilka. I na samym dole zostawiłam Wam kilka linijek na notatki, gdzie możecie podsumować cały Wasz miesiąc, zapisać sobie jakieś wnioski, jakie wyciągacie z tego, gdzie wydaliście za dużo. I w ten sposób macie podsumowany cały miesiąc na jednej kartce i powinniście mieć takich kartek dwanaście po całym roku, z czego już rzeczywiście można wyciągnąć jakieś wnioski, porównywać te miesiące między sobą. Więc polecam. Jeszcze raz pamiętajcie, że będzie ona do pobrania w opisie. No to teraz jak oszczędzać, czyli trochę o rozważnych zakupach. W momencie, gdy wiemy już, na co wydajemy nasze pieniądze dzięki grafice, teraz możemy stawiać kroki w kierunku tego, by trochę ich oszczędzić. Właśnie po to na mojej grafice znajduje się cała kolumna na określenie budżetu, czyli kwoty maksymalnej, jaką chcemy wydać na daną kategorię, bo w ten sposób możemy zauważyć różnicę pomiędzy tym, co na samym początku określiliśmy, a pomiędzy tym, jak rzeczywiście to wyszło, zobaczyć, w którym miejscu wydajemy najwięcej pieniędzy i w jaki sposób możemy tam trochę oszczędzić. I tu chciałabym Wam opowiedzieć o możliwości otrzymania zwrotu gotówki za zakupy online za pomocą portali Cashback i stroną, z której ja korzystam, jest Tipli kropka p l. Cashback polega na tym, że wybieracie z listy jeden z dostępnych sklepów, których są setki, i przechodzicie do sklepu przez właśnie tę stronę. Zakupy robicie normalnie, tak jakbyście to zawsze robili, i po dokończeniu Waszych zakupów do dwóch dni otrzymujecie zwrot wcześniej obiecanego procenta za Wasze zakupy, który trafia z powrotem na Wasze konto. Jest to jeden ze sposobów na oszczędzanie pieniędzy, z których ja korzystam. Zawsze upewniam się, czy jest może jakiś rabat, jakiś zwrot, z którego można byłoby skorzystać. Zaglądam po prostu na tę stronę przed moimi zakupami online. Polecam Wam Tipli kropka p l i zapraszam Was do opisu, gdzie znajdziecie link, a korzystając z niego otrzymacie piętnaście złotych bonusu za rejestrację.
No to teraz, gdy udało Wam się oszczędzić trochę pieniędzy, to fajnie byłoby je zmienić w rzeczywiste, realne oszczędności, czyli znalezienie sposobu i miejsca na nie. Oczywiście będzie to zależało od Waszej własnej sytuacji, bo y, możecie na przykład trzymać Wasze pieniądze w formie takiej e, fizycznej, czyli w gotówce, może macie wszystkie swoje pieniądze na koncie, także Wasz sposób musicie dopasować do tego. Ja swoje pieniądze od trzynastego roku życia przytrzymuję na koncie bankowym. Zazwyczaj mam osobne konto oszczędnościowe, gdzie przechowuję właśnie e, wszystkie moje oszczędności i chociaż w tym roku e, wszystkie oferty oszczędnościowe są okropnie kiepskie i zazwyczaj ten procent w skali roku jest wiele miejsc po przecinku, więc, więc to nie jest tak, że te pieniądze będą się tam mnożyły i mnożyły, bo obecna sytuacja troszeczkę to utrudnia, ale mi chodzi o inne opcje, y, które takie konto oszczędnościowe daje. Po pierwsze i najważniejsze, dla mnie ważne jest to, żeby mieć te pieniądze po prostu w innym, osobnym miejscu. Wiem, że gdy nie mam tych pieniędzy na swoim koncie, to ja ich nie ruszam, nie będę tego wydawała na bieżące wydatki. Takim minusem, który według mnie jest plusem, jest to, że zazwyczaj na takie konta nakładane są dodatkowe koszta w momencie, kiedy chcemy wypłacić pieniądze, więc w moim przypadku pierwsza wypłata w miesiącu jest darmowa, druga i każda kolejna kosztuje po siedem złotych. Dlatego od razu musimy pomyśleć kilka razy, zanim cokolwiek wypłacimy i raczej planujemy to na przyszłość, czyli na przykład ok, potrzebuję kupić to i to, sięgam po moje oszczędności, czyli czekam do pierwszego i dopiero wtedy wypłacam określoną kwotę, którą będę potrzebowała. Jest to dodatkowa motywacja do tego, żeby te pieniądze po prostu zostawić w spokoju i ja pod koniec każdego miesiąca, w momencie kiedy robię takie podsumowanie, określoną kwotę wysyłam na moje konto oszczędnościowe. No to teraz trochę o tym, po co oszczędzać. Tu powiem Wam trochę o mojej sytuacji, bo wiele razy słyszałam pytania, po co Ty oszczędzasz? Przecież mogłabyś sobie w tej chwili teraz kupić to, co chcesz, to, co potrzebujesz i rzeczywiście z takim podejściem oszczędzanie nie jest potrzebne, a nawet powiedziałabym, że z takim podejściem oszczędzanie się po prostu nie uda. Stąd też chciałabym opowiedzieć Wam o mojej sytuacji i o mojej motywacji, która ostatecznie uratowała mi tyłek. Moją motywacją była najprościej w świecie rozwaga i wydawała się być ona może zbyteczna, patrząc na mnie z zewnątrz, ale mi zależało na zabezpieczeniu finansowym. Nie zbierałam na wielkie wakacje, ale gdybym któregoś dnia miała możliwość pojechać na wakacje swojego życia, to miałabym te pieniądze odłożone i mogłabym po nie sięgnąć. Nie potrzebowałam też nowego sprzętu do nagrywania, ale gdyby któregoś dnia zepsuła mi się kamera, to miałabym możliwość kupienia nowej. Dodatkowo na przykład nie planuję żadnej przeprowadzki, ale gdyby okazało się, że studia niestacjonarne są dla mnie za ciężkie i to jeżdżenie do Wrocławia i z powrotem jest dla mnie zbyt wymagające, oczywiście gdyby nie było nauczania zdalnego, to miałabym możliwość przeprowadzenia się do Wrocławia chociaż na jakiś czas i wynajęcia sobie tam mieszkania. Także nawet jeśli nie było konkretnego celu, dla którego oszczędzałam, mi chodziło o same posiadanie możliwości wydania tych pieniędzy, gdyby była taka konieczność. Także nawet gdy nie miałam jakiegoś jednego konkretnego celu, to mi chodziło o to, żeby mieć te pieniądze odłożone, żeby w razie czego, gdyby była taka konieczność, żebym mogła po nie sięgnąć. Właśnie w ten sposób lata temu uzbierałam sobie na meet and greet. Nigdy nie myślałam, że Justin przyjedzie do Polski, że będę miała możliwość kupienia biletu ze spotkaniem, ale miałam te pieniądze odłożone w razie czego i mogłam sobie pozwolić na to, żeby taki bilet kupić. Tak samo z moją pierwszą kamerą do nagrywania, to było zanim w ogóle zaczęłam zarabiać online i nie myślałam, że w ogóle będę miała z tego jakąś karierę i nie planowałam jakichś wielkich zakupów, ale przyszedł moment, w którym mogłam powiedzieć, chcę kamerę i mogłam sobie pozwolić na to dzięki temu, że przez miesiące i miesiące odkładałam pieniądze, nawet nie wiedząc, na co je chcę przeznaczyć. Dla mnie jedną z najważniejszych rzeczy jest niezależność, w tym niezależność finansowa. I ja znałam niebezpieczeństwo związane z samozatrudnieniem, bo nawet jeśli przez wiele miesięcy finansowo układa się super i mogę sobie oszczędzić pieniądze, czyli mogłabym na przykład w tamtym momencie wydawać pieniądze na jakieś wakacje, nowe ubrania, to ja wiedziałam, że może przyjść w pewnym momencie sytuacja, w której nie będę miała żadnego zarobku przez wiele, wiele miesięcy. I w momencie, gdy mówiłam właśnie to rok temu, to wydawało się to być nadmiar ostrożnym podejściem, bo wszystko układało się w porządku, nie miałam żadnych takich problemów finansowych i byłam w stanie się utrzymać, więc czego więcej mogłabym chcieć? A w tym roku, gdy nagle te wszystkie nierealistyczne obawy stały się rzeczywistością, to nagle okazało się, że jednak miałam głowę na karku. Wielką rolę grała tutaj sytuacja na świecie, czyli pandemia, która no nie była do przewidzenia. Nikt przez lata wcześniej nie myślał o tym, że taka będzie sytuacja i trzeba oszczędzać na pandemię. Ale wpływało na to też wiele różnych sytuacji, jak na przykład to, że mentalnie byłam w kiepskim miejscu, dodatkowo zakończyłam związek i nagle z dnia na dzień musiałam się kompletnie usamodzielnić, czyli między innymi spłacić pieniądze należne za wszystkie wspólne nabytki, czyli za większość rzeczy w tym mieszkaniu i ja naprawdę nie potrafię sobie wyobrazić, Co ja bym zrobiła w sytuacji, gdybym ja tych pieniędzy nie miała odłożonych? I teraz tak sobie kompletnie gdybam, ale obawiam się, że mogłabym się na przykład bać opuścić związek w momencie, gdy nie byłabym finansowo przygotowana na to, żeby się usamodzielnić. I to nie znaczy, że macie ostrożnie planować wszystko, co z kim kupujecie, przygotowywać się na to, żeby w razie czego, jak Wam nie wyjdzie, to te pieniądze spłacać, bo to jest bardzo niezdrowe podejście i jeśli będziecie cały czas myśleli o tym, że Wam nie wyjdzie, to Wam nie wyjdzie. Ale to myślenie, które ja zawsze miałam, to to, że chcę być w sytuacji, w której wiem, że sama sobie też poradzę, niezależnie od tego, co się stanie, bo dzięki temu wydaje mi się, że związek jest jeszcze silniejszy, bo nie czujecie, że jesteście z kimś dlatego, że musicie, tylko dlatego, że moglibyście sobie poradzić sami, ale mimo wszystko chcecie być razem. Także stawianie siebie i własnych finansów wysoko na Waszej liście priorytetów jest naprawdę jedną z najlepszych rzeczy, którą możecie dla siebie zrobić. I muszę Wam powiedzieć, że pomimo, że nigdy nie planowałam i nie widziałam siebie mieszkającej tutaj samej, to nigdy nie czułam się tak silna i szczęśliwa jak w tej chwili. Ale porozmawiajmy chwilę o Waszej motywacji do oszczędzania, bo może być ona o wiele bardziej prosta, taka jak nowy telefon, wymarzony wyjazd, czy nawet spłata kredytu i to też jest okej. Ale jeśli nigdy nie mieliście wystarczającej motywacji do tego, żeby zacząć oszczędzać, to mam nadzieję, że przedstawienie mojej sytuacji pomogło Wam spojrzeć na to z trochę innej perspektywy. Wasz cel, czyli dlaczego oszczędzacie, będzie Waszą motywacją i powodem, by stale i regularnie podważać Wasze wszystkie wybory finansowe. Pod koniec dnia są one naszym personalnym wyborem, dlatego jeszcze raz chciałabym Was prosić o to, żeby nie oceniać sytuacji innych osób, nie porównywać się i nie wywierać na innych presji i swoich własnych nauk, ale jeśli ktoś z Was chce się podzielić swoją własną opinią lub sytuacją w komentarzach, to będzie mi bardzo miło. Także upewnijmy się, żeby było to kulturalne tak jak zawsze. I jeszcze raz przypominam, że w opisie możecie znaleźć link do mojej grafiki w formie P D F i w formie arkusza kalkulacyjnego oraz link do Tipply, gdzie możecie zarejestrować się, żeby móc skorzystać z cashbacku. Mamy już drugą połowę listopada i vlogmasy zbliżają się naprawdę wielkimi krokami i w momencie, gdy to oglądacie, to ja już przygotowuję powoli dekoracje świąteczne, wyciąganie tego wszystkiego i planowanie, jak chcę, żeby ten miesiąc kolejny wyglądał na tym kanale, więc mam nadzieję, że też będziecie mi tutaj w grudniu towarzyszyli. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmiku na moim kanale. Pa!